No hej. Chciałem pokazać wam niebo, bo jest fajne. Chcecie zobaczyć? Dobra. Tutaj tak fajnie wygląda, tylko nie widać aż tak jak na zdjęciach. Jeśli chcecie zdjęcia, to wam pokażę, ale chyba widzicie ten zarys chmur. Na zdjęciu oczywiście ciemniej jest, ale tutaj słabiej widać przez komputer akurat. Tam oglądam sobie Kerbal Space Program właśnie, bo ja nie mam dostępu, ale to na in-, temat na inny dzień chyba. No więc tutaj niebo fajnie wygląda, tylko część widzicie wspaniałego nieba. Jak chcecie, to żebym podesłał wam ten zdjęcia, to oczywiście, no, wiecie co robić. Oczywiście przypomnę, że tutaj nie widać ze względu na ciemny filtr, jaki jest w nagrywaniu, w sensie, no, słabiej widać, słabiej widać. O, zgasł komputer. No zgasł. Ale za to fajny widok na, na tym, na niebie, nie? No, jeżeli chcecie, żeby było więcej takich tych i żebym pokazał zdjęcia, to wiecie co robić. Cześć. Jeżeli chcecie shortsy takie też, to wiecie co robić też. No cześć.